Na czele zmian. Definiowanie przywództwa marketingowego. Przywództwo w marketingu to nie tylko tytuły czy stanowiska, to inspirowanie do działania, to określanie wizji dla swojego zespołu i umożliwianie im jej realizacji. Dobrzy liderzy marketingu są jak dyrygenci orkiestry, łączą utalentowane jednostki i prowadzą je do wspólnego celu. Rozumieją, że klient jest sercem wszystkiego, co robią. Stale poszukują nowych i innowacyjnych sposobów dotarcia do grupy docelowej i budowania znaczących relacji. To podejście skoncentrowane na kliencie wyróżnia ich na tle innych. Ale przywództwo w marketingu to coś więcej niż tylko wyniki. Chodzi o stworzenie pozytywnej i wspierającej kultury zespołowej. Takiej, w której każdy czuje się doceniony, szanowany i ma możliwość wykonania swojej najlepszej pracy. W ten sposób wielcy liderzy marketingu budują dziedzictwo, które trwa. Tworzą efekt domina, który wykracza daleko poza ich własny zespół i dociera do szerszego świata. Silnik innowacji. Napędzanie wzrostu poprzez przywództwo. Innowacja to życiodajna krew każdego skutecznego zespołu marketingowego. To silnik, który napędza wzrost, zdobywa udziały w rynku i utrzymuje marki na czasie w ciągle zmieniającym się krajobrazie. Ale innowacji nie można wymusić. Potrzebuje ona odpowiedniego środowiska, aby się rozwijać. I tu właśnie pojawia się przywództwo. Liderzy, którzy promują kulturę otwartej komunikacji, współpracy i kreatywnego rozwiązywania problemów, torują drogę nowatorskim pomysłom. Umożliwiają swoim zespołom kwestionowanie status quo, eksperymentowanie z nowymi podejściami i uczenie się na błędach. To skupienie na ciągłym doskonaleniu jest niezbędne w szybko zmieniającym się świecie marketingu. Krajobraz cyfrowy ciągle się zmienia i to, co działało wczoraj, może nie działać jutro. Liderzy muszą zachęcać swoje zespoły do akceptowania zmian, pozostawania ciekawymi i ciągłego uczenia się. To zaangażowanie we wzrost nie tylko przynosi korzyści zespołowi, ale także zapewnia, że marka pozostaje elastyczna, łatwo adaptująca się do zmian i wyprzedza konkurencję. Zestaw narzędzi lidera. Niezbędne cechy sukcesu marketingowego. Co jest potrzebne, aby być skutecznym liderem marketingu w dzisiejszym dynamicznym środowisku biznesowym?
To połączenie wizji, empatii, zdolności adaptacji i wyjątkowych umiejętności komunikacyjnych. Wizjonerscy liderzy malują wyraźny obraz przyszłości i inspirują swoje zespoły do dążenia do niej. Posiadają dogłębną wiedzę o rynku, kliencie i unikalnej wartości proponowanej przez markę. Empatia pozwala liderom nawiązać kontakt z członkami swojego zespołu na poziomie osobistym, zrozumieć ich motywacje i stworzyć wspierające i integracyjne środowisko pracy. Cenią różnorodne perspektywy, aktywnie słuchają pomysłów swojego zespołu i udzielają konstruktywnej informacji zwrotnej. Zdolność do szybkiego dostosowania się do zmian jest kluczowa w ciągle ewoluującym świecie marketingu. Skuteczni liderzy wykorzystują nowe technologie, dostosowują swoje strategie w oparciu o analizę danych i zachowują spokój oraz zdecydowanie w obliczu niepewności. Wreszcie silne umiejętności komunikacyjne są podstawą skutecznego przywództwa. Liderzy muszą być w stanie jasno wyrażać swoją wizję, budować zaufanie i dobre relacje ze swoim zespołem oraz skutecznie komunikować się za pośrednictwem różnych kanałów i platform. Sekcja czwarta. Budowanie wysoce efektywnego zespołu marketingowego. Strategie sukcesu. Budowanie wysoce wydajnego zespołu marketingowego to coś więcej niż tylko zebranie grupy utalentowanych osób. Chodzi o stworzenie środowiska, w którym te osoby mogą się rozwijać, współpracować i osiągać niezwykłe rezultaty. Jedną ze skutecznych strategii jest aktywne zachęcanie do innowacji. Stwórz bezpieczną przestrzeń dla członków zespołu, aby dzielili się swoimi pomysłami, eksperymentowali z nowymi podejściami, a nawet popełniali błędy. Świętuj zarówno sukcesy, jak i porażki jako okazję do nauki. Budowanie silnych relacji w zespole jest kluczowe. Zachęcaj do współpracy poprzez działania integracyjne, projekty międzyfunkcjonalne i otwarte kanały komunikacji. Zespół, który ufa sobie i szanuje się nawzajem, ma większe szanse na innowacyjność i produktywność. Ciągłe uczenie się powinno być podstawową wartością zespołu. Zapewnij możliwości rozwoju zawodowego. Zachęcaj do udziału w wydarzeniach branżowych i promuj kulturę dzielenia się wiedzą. Bądź na bieżąco, wykorzystując nowe technologie i trendy marketingowe. Wreszcie, wzmocnij swój zespół, dając mu autonomię i odpowiedzialność za swoją pracę. Deleguj obowiązki, określ jasne oczekiwania i zaufaj im, że osiągną wyniki. Doceń i nagradzaj ich osiągnięcia zarówno indywidualnie, jak i zespołowo.
Sekcja piąta. Przywództwo w przyszłości marketingu. Wezwanie do działania. Krajobraz marketingu zmienia się w niespotykanym tempie. Technologia ewoluuje, zachowania konsumentów się zmieniają, a stale pojawiają się nowe platformy. Aby prosperować w tym dynamicznym środowisku, liderzy marketingu muszą przyjąć nowy sposób myślenia i kierowania. Chodzi o inspirowanie swojego zespołu, a nie tylko zarządzanie nim. Chodzi o promowanie kultury innowacji, współpracy i ciągłego uczenia się. Chodzi o budowanie zaufania, wzmacnianie pozycji zespołu i kierowanie z empatią i wizją. Przyszłość marketingu należy do tych, którzy są gotowi się dostosować, kwestionować status quo i inspirować swoje zespoły do osiągania wielkości. Czy jesteś gotowy, aby stanąć na czele zmian?